Pewnego razu Marek Aureliusz ujawnił potężną tajemnicę: władza tkwi w twoim umyśle, a nie w wydarzeniach wokół ciebie. To zrozumienie otwiera universe not words. Na pewno już kiedyś utknąłeś w wirze myśli, które przynosiły frustrację, wahanie, a nawet niezdolność do podejmowania decyzji. Kto nie doświadczył powtarzających się dialogów wewnętrznych lub próbował przewidzieć scenariusze, błądząc w labiryncie co by było gdy? Dzisiaj stawiamy czoła tej bitwie bezpośrednio. Podzielę się z Tobą 10 istotnymi lekcjami stoicyzmu, aby raz na zawsze pozbyć się zalewu myśli. Jeśli szukasz sposobów, aby przerwać ten cykl i odzyskać kontrolę nad swoim umysłem, miej pewność, że dziś możesz rozpocząć zmianę w swoim życiu. Nie wątp w swoją zdolność do zmiany, ale wierz i podejmuj każdy krok, tak jak ja to zrobiłem. Jestem przekonany, że i ty dasz radę. Pierwsza strategia. Traktuj nadmierne rozmyślanie jako niechcianego intruza, zewnętrzną siłę, która nie odzwierciedla tego, kim naprawdę jesteś. Wizualizuj te uporczywe myśli jako chmury, które szybko przemieszczają się nad solidną górą. Jesteś tą niezłomną i imponującą górą, która pozostaje niezachwiana, podczas gdy chmury wątpliwości i troski krążą wokół ciebie. Jak możemy skutecznie radzić sobie z tymi natrętnymi myślami? Stoickie podejście oferuje nam praktyczną i bezpośrednią technikę. Po prostu obserwuj te myśli, nie angażując się w nie. Wyobraź sobie każdą uciążliwą myśl zamkniętą w przezroczystej bańce i obserwuj, jak odlatuje, rozpuszczając się w powietrzu. Ten proces nie tylko odciąża umysłową presję, ale także wzmacnia ulotność myśli. Mają one moc zakłócania naszego wewnętrznego spokoju tylko wtedy, gdy na to pozwolimy. Poprzez praktykę tej techniki wizualizacyjnej rozwijasz wzmacniający nawyk umysłowy, który pozwala ci uwolnić te myśli, zanim przekształcą się w większe zmartwienia. Gdy stajesz się coraz lepszy w rozpoznawaniu tych natrętnych myśli i oddzielaniu się od nich, zrozumiesz, że jesteś o wiele więcej niż te chwilowe rozpraszacze. Ta zdolność do rozróżniania działa jak tarcza ochronna, porównywalna do paru zatyczek do uszu, blokujących irytujący dźwięk. Wymaga to zaangażowania i codziennego ćwiczenia, ale każdego dnia, gdy starasz się, wzrasta twoja siła umysłu. Jeśli zauważysz, że wpadasz w pułapkę rozmyślania, zrób przerwę i po prostu wyobraź sobie tę myśl jako zbędną szumowinę, całkowicie oddzieloną od twojej rzeczywistości.
W ten sposób nie tylko bronisz się przed zamętem umysłowym, ale odzyskujesz swoją wewnętrzną równowagę, krocząc świadomie w kierunku spokoju. Druga strategia. Czy zdarzyło ci się kiedyś martwić najdrobniejszymi szczegółami codzienności i zastanawiać się, co się stanie, jeśli coś pójdzie nie tak, lub co się stanie, jeśli coś nie zadziała tak, jak się spodziewasz? Wiedz, że nie jesteś sam w tej podróży. Często gubimy się w morzu trosk tak głęboko, że tracimy szerszy obraz życia z oczu. To zjawisko nazywa się nadmierną troską i naprawdę może obciążyć nasze ramiona. Ale tutaj filozof Seneka proponuje czasowy pomysł, który zasługuje na naszą uwagę. Nie dostaliśmy krótkiego życia, ale uczyniliśmy je krótkim i nie jesteśmy źle wyposażeni, ale marnujemy je. Kropka. Ta potężna refleksja zachęca nas do ponownego przemyślenia krótkości naszego istnienia. Każda chwila pochłonięta przez strach to cenny moment życia, którego nie żyjemy w pełni. Stoicyzm stawia nas przed wyzwaniem oceny rzeczywistego znaczenia tych zmartwień w szerokim kontekście naszego życia. Więc jeśli wpadasz w wir chaotycznych myśli, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Pamiętaj, że życie jest przemijające i zastanów się, czy te myśli są warte tego, aby dominowały nad ograniczonym czasem, który masz. Przemyśl przemijającą naturę życia i zobacz, jak ta perspektywa może zmienić twoje spojrzenie. Chodzi tutaj nie o przyjmowanie melancholijnej lub obojętnej postawy, lecz raczej o docenienie każdej obecnej chwili i skupienie się na tym, co naprawdę ma znaczenie. To rodzaju pierwsze nadmiernej troski. Umożliwia nam ono być naprawdę obecnym, cieszyć się o teraz i złagodzić ciężar przyszłych obaw. Dlatego zamiast pozwolić na to, aby przemijalność życia stała się źródłem lęku, należy traktować ją jako pustą płótno, gotowe do wypełnienia żywymi kolorami aktywnej obecności i prawdziwego zaangażowania w teraźniejszość. Nie pozwól, aby nadmierna troska zaćmiła twój szlak. Zamiast tego objęła moc intensywnego życia i ciesz się każdą chwilą w pełni, ponieważ życie jest naprawdę piękne, gdy jest żyte z pasją i celem. Trzecia strategia. Czy kiedykolwiek poczułeś się sparaliżowany myślami o przyszłości i negatywnymi scenariuszami, martwiąc się, aż wyczerpie cię to mentalnie? Wyobraź sobie swój umysł jak przeglądarkę z wieloma otwartymi kartami, które wszystkie jednocześnie odtwarzają filmy na pełnym wolumenie, a ty nie możesz ich zamknąć.
Ten nadmiar myśli jest powszechną rzeczywistością we współczesnym świecie, gdzie ciągłe napięcie, aby być na bieżąco, może nas uwięzić w niekończącym się kręgu lęków. Ale tak samo jak uporządkowanie nieporządkowanego biurka przynosi porządek w przestrzeni fizycznej, tak organizacja naszego umysłu może przywrócić wewnętrzny spokój i jasność myślenia. Nadanie kierunku naszej mentalnej energii i przejęcie kontroli nad nieustannym szumem trosk nie jest tylko kwestią osiągnięcia spokoju, ale także odzyskania kontroli nad nieustannym szumem trosk. Seneka, szanowany filozof, kiedyś powiedział: prawdziwe szczęście polega na cieszeniu się teraźniejszością bez lęku o przyszłość. Ta mądra rada stanowi podstawę naszej strategii, polegającej na ponownym skupieniu uwagi na teraźniejszości i ponownym nakierowaniu naszej energii. Zacznij od zakotwiczenia się w teraźniejszości, skup się na wykonaniu małego zadania i poświęć mu się w pełni. Przekierowanie swojej uwagi z myśli o przyszłości na teraźniejszy moment tworzy bezpośrednie połączenie z teraźniejszością. Angażuj się w działania, które wymagają pełnego skupienia, czy to sprzątanie swojego miejsca pracy, szybki spacer czy zanurzenie się w książkę. Wszystkie te czynności trzymają twój umysł mocno w teraźniejszości, a nie w jutrzejszym czy wczorajszym. Poprzez zsynchronizowanie swoich myśli z aktualnymi działaniami, nie tylko odwracasz uwagę od mentalnego szumu, ale również przejmujesz kontrolę nad przepływem swojej mentalnej energii. To ćwiczenie w dyscyplinie umysłowej. Celem nie jest całkowite wyeliminowanie rozmyślania, co byłoby nierealistyczne, ale nauka rozpoznawania momentu, w którym myśli stają się nieproduktywne i posiadanie narzędzi do ich przekierowania. To jak wzmacnianie mięśnia. Im częściej ćwiczysz zdolność przekierowania swoich myśli, tym bardziej odporny i wytrzymały staje się twój umysł. Zauważysz, że stopniowo jest możliwe opanowanie intensywnego napływu rozmyślania poprzez świadome działania i ciągłą obecność umysłu, odzyskując kontrolę nad swoim życiem mentalnym krok po kroku. Czwarta strategia. Skup się raczej na włożonym wysiłku niż na ostatecznych konsekwencjach. Często nasza skłonność do projekcji przyszłych niepewności prowadzi do lęków, które mogą sparaliżować nasze działania. Jeśli ciągle martwimy się o możliwe konsekwencje naszych decyzji, wielu z nas boi się porażki. Wynika to z tego, że żyjemy w kulturze, która bardzo ceni wyniki, co często skłania nas do kwestionowania sensu naszych wysiłków, jeśli ostateczny cel nie jest jasno określony. Stoicy, jak Epiktet, jednak zachęcają nas do życia naszej filozofii, a nie tylko jej wyjaśniania.
Oznacza to skupienie się na naszych działaniach i intencjach, bardziej niż na niekontrolowalnych konsekwencjach tych działań. Ta filozofia sugeruje, że nie powinniśmy rezygnować z celów czy marzeń, wręcz przeciwnie, powinniśmy doceniać integralność i jakość naszych wysiłków oraz szczerość, z jaką wykonujemy nasze działania i podążamy naszą ścieżką. W praktyce oznacza to, że zawsze, gdy zbytnio martwisz się niepewną przyszłością, świadomie zwróć uwagę na teraźniejszość. Zadaj sobie pytanie, czy daję teraz naprawdę z siebie wszystko? Czy moje działania odzwierciedlają dobre intencje? Czy pozostaję wierny moim wartościom? Te pytania pomogą Ci skoncentrować się na teraźniejszym momencie, abyś mógł wykonywać swoje zadania z pełnym zaangażowaniem i bez rozproszenia przez przyszłe zmartwienia. Takie podejście nie tylko łagodzi lęk, ale również wzbogaca Twoje doświadczenie teraźniejszego momentu. Każda decyzja i działanie staje się prawdziwym odzwierciedleniem Twojego charakteru i zaangażowania. Dzięki tej odnowionej perspektywie zrozumiesz, że droga, którą przeszedłeś, służy nie tylko jako środek do celu, ale jako głęboki sposób życia, w którym każdy krok jest osobistym zwycięstwem. Piąta strategia. Zmienimy nasze podejście do życia, koncentrując się na wdzięczności. Często wpadamy w pułapkę utrzymywania się w kłębach negatywnych myśli i zmartwień o potencjalne niepowodzenia i niespełnione osiągnięcia, tworząc błędny krąg lęku i niezadowolenia. Dzieje się tak często, ponieważ zbytnio koncentrujemy się na negatywnych aspektach i niepewnościach przyszłości, zaniedbując liczne pozytywne rzeczy, które już posiadamy. Seneka, starożytny filozof, nauczył nas, że prawdziwe szczęście polega na cieszeniu się teraźniejszością bez lęku o to, co przyniesie przyszłość. Oznacza to istotną zmianę perspektywy, od braku widoku do obfitości, od skupienia się na zmartwieniach do postawy wdzięczności. Ważne jest uznanie i docenienie teraźniejszego momentu oraz wielu błogosławieństw, które często pomijamy w codziennym życiu. Oto proste, ale głęboko transformujące ćwiczenie. Codziennie poświęć chwilę, aby pomyśleć o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Nie muszą być wielkie, liczy się szczerość. To może być takie proste jak delektowanie się poranną filiżanką kawy, poczucie komfortu ulubionego swetra w zimny dzień czy otrzymanie miłej wiadomości od przyjaciela. To proste ćwiczenie ma moc wyciągnięcia nas z kłębów negatywnych myśli i umocnienia nas w teraźniejszości, jedynym miejscu, gdzie życie naprawdę ma miejsce. Poprzez kultywowanie wdzięczności nie tylko uciszamy głosy, które podsycają nasze zmartwienia, ale również wzbogacamy nasze codzienne doświadczenie. Wdzięczność poszerza naszą aprecjację dla dobrych rzeczy, które już posiadamy, i zmienia nasz wewnętrzny dialog z potrzebuję tego gna u już mam wszystko, czego potrzebuję.
Z czasem to nowe spojrzenie na świat radykalnie zmieni sposób, w jaki podejmujemy wyzwania życia, zamieniając je w szansę na jeszcze większe docenianie i szacunek dla cudów wokół nas. To dostosowanie perspektywy nie jest tylko tymczasowym ukojeniem, to głęboka zmiana, która wzbogaca każdy aspekt naszego istnienia.
Teraz, w tym momencie filmu, chciałbym Cię pogratulować, że poświęcasz się wzrostowi mentalnemu i fizycznemu. Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś podzielił się swoimi myślami w komentarzach, aby wzmocnić naszą społeczność. Jeśli nie wiesz, co napisać, po prostu wpisz: moja transformacja jest teraz. To pokaże mi, że jesteś zaangażowany i doszedłeś do tego punktu. Nie mogę się doczekać, aby z Tobą porozmawiać. Nie zapomnij się zapisać, aby nie przegapić żadnej z naszych przyszłych treści. Sprawdź również pierwszy komentarz pod tym filmem, gdzie zostawiłem rekomendację dla doskonałego filmu, który może jeszcze bardziej przyspieszyć Twój rozwój. Teraz przejdźmy dalej. Szósta strategia. Często nasze troski i mentalne dylematy narastają, aż stają się jak ogromny kamień na naszych barkach i stają się niemal nie do zniesienia. To doświadczenie jest powszechne, zwłaszcza w świecie, w którym presja sukcesu jest bezlitosna i obejmuje zarówno środowisko pracy, jak i relacje osobiste, rozwój jednostki oraz status społeczny. Ten ciężar może nas sparaliżować i zalewać przytłaczającymi wątpliwościami i lękami. Jednak Marek Aureliusz, jeden z wielkich cesarzy i filozofów, pozostawił nam cenny wskazówkę, jak stawić czoła takim wyzwaniom, i przeszkoda dla działania idzie przed nim, działanie jest drogą. To rozważanie prowadzi nas do szóstej metody, którą chcemy zbadać: przekształcanie przytłaczających myśli w konkretne i opanowalne działania. Gdy napotykasz duży problem lub istotną troskę, zamiast czuć się przytłoczonym, rozbij ją na mniejsze i bardziej kontrolowalne części. Zastanów się, jaki jest następny praktyczny krok, który można podjąć, niekoniecznie wielki skok, ale następny natychmiastowy krok. Skoncentruj się na pojedynczym działaniu. Skup swoją energię na tym konkretnym zadaniu. To podobne do rozplątywania skomplikowanego węzła, podejścia do każdej małej części osobno. Ta strategia nie neguje złożoności problemu, wręcz przeciwnie, konfrontujesz go z determinacją i precyzją, rozbijając go na mniejsze, łatwiejsze do pokonania wyzwania. Ta metoda rozwija cierpliwość, odporność i wzmacnia zaufanie do twojej zdolności pokonywania przeszkód. Nagle to, co wydawało się być nie do pokonania przeszkodą, zostaje za sobą, zastępując je poczuciem postępu i jasności.
W ten sposób przekształcamy przytłaczające myśli w działania możliwe do zrealizowania i pokazujemy, że jest możliwe skuteczne i satysfakcjonujące postępowanie, wybierając praktyczne i segmentowane podejście. Siódma strategia. Wszyscy to kiedyś przeżywamy. Te uporczywe troski, które odbijają się jak stałe buczenie lodówki w naszych umysłach, zawsze tam, czasami cicho, ale nieuchronnie obecne. Wyobraź sobie swój umysł jako scenę, na której te troski pojawiają się jak nieproszeni i nachalni aktorzy. Tutaj Epiktet, mądry stoicki filozof, oferuje nam cenny sposób. Jeśli chcesz się poprawić, bądź gotów wydawać się głupi i naiwny. Ta rada może początkowo brzmieć paradoksalnie, ale zachęca nas do priorytetowego traktowania naszego mentalnego spokoju ponad lękiem przed wyglądaniem głupio, nie martwiąc się zbytnio. Teraz chcemy zbadać praktyczne rozwiązanie. Proponuję ustanowienie i okresu zmartwień i codziennego czasu, który jest wyłącznie poświęcony tym lękom. Wybierz konkretny moment, być może 20 minut w późnym popołudniu, aby w pełni skupić się na swoich troskach. W trakcie tego interwału pozwól sobie na dokładne przeanalizowanie tych myśli. Żądaj sobie pytanie, czym dokładnie się martwię? Jakie jest prawdopodobieństwo, że te obawiane scenariusze faktycznie się zdarzą? I co mogę zrobić w związku z tym? Skupiając się na tych pytaniach, rzucasz światło na swoje zmartwienia i obnażasz je jako to, czym naprawdę są, często tylko cienie, które wydają się bardziej przerażające, niż są w rzeczywistości. Ten proces nie tylko konfrontuje troski bezpośrednio, ale również uczy twojego umysłu, że istnieją odpowiednie czasy na martwienie się i nie trzeba ich ciągle utrzymywać. Po zakończeniu wyznaczonego okresu na zmartwienia, świadomie staraj się odłożyć je na bok i kontynuuj swój dzień. Przydzielenie określonego czasu i przestrzeni na te zmartwienia pomaga zmniejszyć ich wpływ na twoje codzienne życie i działa jak rodzaj porządku dla twojej przestrzeni umysłowej. Umieszczając każdą myśl w odpowiednim miejscu, doświadczysz spokoju zorganizowanej przestrzeni umysłowej. Ta strategia nie ma na celu całkowitego wyeliminowania trosk, co byłoby niepraktyczne, ale skuteczne nimi zarządzanie. Korzystając z metody okresu zmartwień, możesz zauważyć, że te troski tracą swoją dominującą siłę i prowadzą do łatwiejszego i bardziej przyjemnego życia. Wypróbuj tę technikę i przejmij kontrolę nad swoimi zmartwieniami, zamiast pozwolić im na kontrolowanie ciebie. Ósma strategia. Spójrzmy prawdzie w oczy.
Nasze myśli często są uwięzione przez te, które albo ciągną nas do przeszłości, albo lękają nas o przyszłość. Te myśli chłoną naszą świadomość z bezlitosną determinacją i zakłócają pokój każdego, od zaniepokojonych studentów przed egzaminami po zestresowanych profesjonalistów przed nadchodzącymi prezentacjami, aż po każdego, kto kiedykolwiek próbował zasnąć z niespokojnym umysłem. W tym chaosie umysłowym możemy znaleźć pewne pocieszenie w słowach filozofa Epikura, który powiedział: i kto boi się śmierci, nigdy nic wartościowego nie zrobi, dopóki żyje. Chociaż to może brzmieć trochę surowo, mówi on o podstawowej zasadzie przemijalności. Nasza egzystencja i myśli, które zajmują nasze umysły, stale się rozwijają, nic nie jest statyczne. Obsesyjne obracanie tymi myślami jest jak próba trzymania piasku między palcami. Im bardziej naciskamy, tym więcej ucieka nam. Zrozumienie przemijalności tych myśli oznacza uświadomienie sobie, że są one przejściowe, nietrwałe. Może to być przełomowe objawienie, gdy czujemy się przez nie uwięzieni. W praktyce akceptacja przemijalności oznacza rozwijanie nawyku uwolnienia się od tych myśli, które nie przyczyniają się pozytywnie do naszego samopoczucia. Wyobraź sobie te myśli jako liście unoszące się na prądzie rzeki albo chmury przemieszczające się po niebie i rozpraszające. Ta wizualizacja nie tylko przynosi natychmiastową ulgę, ale także wzmacnia zmienną naturę myśli. Wprowadzenie tego zrozumienia w codzienne życie może radykalnie zmienić nasze oddziaływanie na własny umysł. Nie chodzi o to, aby siłą wypierać te myśli, ale po prostu pozwolić im na swój naturalny bieg. Uwalnianie się nie jest oznaką porażki, lecz odważnym czynem. Oznacza to świadomy wybór, aby nie pozwolić niepotrzebnym myślom panować nad naszą przestrzenią umysłową. Poprzez praktykowanie tego uwalniania zaczynamy dostrzegać przestrzeń umysłową, która zawsze była obecna, ale była ukryta pod ciągłym szumem niekończących się myśli. Akceptacja przemijalności nie jest tylko techniką, ale drogą do spokojniejszego i bardziej świadomego życia. Dziewiąta strategia. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś był uwięziony w niekończącym się wirze myśli, który nieustannie krąży w twojej głowie? To doświadczenie jest nam wszystkim wspólne, zwłaszcza w erze, w której bombardowani jesteśmy ciągłym strumieniem informacji. Wyobraź sobie, że stoisz przed skomplikowaną układanką, gdzie każda myśl przypomina ciągle spadającą kamyk, który mętni twoją jasność umysłu.
To typowe wyzwanie współczesnych czasów. Marek Aureliusz, filozof cesarz, który nauczył, że jakość naszych myśli ma bezpośredni wpływ na nasze szczęście, porównywał nasz umysł do ogrodu, który wymaga naszej opieki i uwagi, aby zakwitnąć zdrowymi i pozytywnymi myślami. W dzisiejszej rzeczywistości żyjemy tak, jakbyśmy tonęli w oceanie danych, powiadomienia, e-maile, wiadomości i niekończące się wymagania, które czynią nasz umysł prawdziwym polem bitwy, na którym myśli walczą o miejsce i uwagę. Z tego mentalnego zamieszania, zwłaszcza gdy jest on opanowany przez negatywność i ciągłe zmartwienia, wydaje się, że droga do spokoju prowadzi nawet pośród chaosu. I to chcę z wami podzielić. Potężne praktykowanie uważności. Zacznij po prostu koncentrować się na swoim oddechu. Pozwól sobie na chwilę zamknąć oczy i poczuć powietrze przepływające przez nozdrza. Wdychaj i wydychaj, w zgodzie z naturalnym rytmem twojego oddechu. Gdy zauważysz, że twój umysł zaczyna odbiegać, co jest naturalne, delikatnie skieruj ponownie swoją uwagę na oddech. Nie potępuj się za to, że jesteś rozproszony. Praktyka polega tutaj na wielokrotnym powrocie do teraźniejszości i nieświadomym uznaniu zamętu nadciągających myśli. Poprzez regularne praktykowanie tej techniki zauważysz subtelne zmiany w swojej percepcji. Myśli, które wcześniej wydawały się pilne i dominujące, stopniowo tracą swoją intensywność. Nauczysz się, że nie jest konieczne identyfikowanie się z każdą pojawiającą się myślą. Zamiast tego możesz je biernie, spokojnie i obojętnie obserwować. Uważność uczy nas jednej istotnej lekcji. Nie jesteśmy naszymi myślami. Jesteśmy świadomością, która je obserwuje. Uświadomienie sobie tego może być wyzwalającą objawieniem, które łamie błędne koło rozmyślań i prowadzi do trwałego wewnętrznego spokoju w każdej chwili. Ta praktyka nie tylko uspokaja umysł, ale także na nowo definiuje nasze oddziaływanie zarówno z wewnętrznym, jak i zewnętrznym światem, umożliwiając bardziej skoncentrowane i obecne życie. Dziesiąta strategia. Czasami czujemy się uwięzieni w niekończącym się kręgu negatywnych myśli, który przypomina auto utknięte w błocie, którego opony desperacko się kręcą, nie poruszając się do przodu. Ten wewnętrzny bój może być duszący i obciążać nas lękiem i desperacją. Ale chcę z wami podzielić skuteczną drogę, aby przerwać ten błędny krąg. Rozwiązanie polega na rozwoju mentalności wzrostu.
Ten podejście umożliwia nam zamianę każdej wyzwania i przeszkody w cenną okazję do nauki i osobistego rozwoju. Zamiast koncentrować się na problemach przeszłości lub nadmiernie martwić się o przyszłość, mentalność wzrostu uczy nas doceniania teraźniejszego momentu i koncentrowania się na działaniach, które możemy kontrolować. Ten koncept nie tylko jest transformujący, ale także na nowo definiuje nasze relacje z wyzwaniami życia. Przyjmując tę mentalność, dostrzegamy porażki nie jako porażki, ale jako istotne szanse do nauki. Zamiast cofać się przed wyzwaniami, stajemy się bardziej odporni i zdeterminowani, aby je pokonać. To pomaga nam nie negatywnie porównywać się z innymi, ale celebrować nasz indywidualny postęp i sukcesy. Mentalność wzrostu kieruje nas także do znajdowania sensu i celu nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Jak możemy kultywować tę mentalność w naszym codziennym życiu? Pierwszym krokiem jest zmiana naszego wewnętrznego dialogu i osobistych historii, które kształtują nasze myśli. Zamiast mówić „nie potrafię tego” lub „nigdy nie będę wystarczająco dobry”, powinniśmy zachęcać siebie do używania zdań takich jak „nie potrafię tego jeszcze” lub „pracuję nad tym, aby się poprawić”. Ta prosta zmiana perspektywy może rewolucjonizować nasze poczucie pewności siebie i zwiększać naszą motywację. Ważne jest zrozumienie, że osobisty wzrost nie przebiega w sposób liniowy. Doświadczymy wzlotów i upadków, postępów i niepowodzeń, ale wytrwałość jest kluczowa. Z upływem czasu, praktyką i oddaniem, mentalność wzrostu naturalnie zintegruje się z naszą istotą i umożliwi nam odważne, odporne i zdeterminowane podejście do życiowych wyzwań. Dlatego następnym razem, gdy znajdziesz się uwięziony w negatywnych myślach, pamiętaj, że masz moc wyboru swojej perspektywy i kształtowania własnej rzeczywistości. Skup się na możliwościach wzrostu i nauki, jakie każde doświadczenie oferuje. Z mentalnością wzrostu odkryjesz, że nie ma ograniczeń tego, co możesz osiągnąć.